Hej, hej, siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto, witam ponownie na Watcher of Realms. Oczywiście przede wszystkim życzę wam wesołych, pogodnych, kurczę i, i radosnych świąt. Rodzinnych jak się da i spokojnych. To najważniejsze, a teraz kurczę, trzymam za was kciuki, żebyście mogli wyciągać to, czego, to co wam w duszy brakuje, kurczę, <laughs> do składów. E, ja wyborów ulubionych nie mam. Dobra, tam gdzie można było się dzielić, dzielić, dzielić skrzynkami, to się dzielimy. Jeszcze nikt nie wyciągnął osiemsetki, także kurna, mam nadzieję, że ktoś wyciągnie, bo przyda się tutaj kasa jak najbardziej. Ja tam dwa razy z dwie stówki poszły, gdzieś wpadły. Także powoli można zbierać na jakieś te paczki. No dobra, no to co, to jedyny event jaki dzisiaj mamy, no oczywiście nagród będzie sporo. To wyciągamy tego sobie życzonego bohatera, no to próbujemy go sobie, no, wyboru nie ma. <laughs> Kurna. Lubię kapitana Riva, ale przydatny bardziej, no ja, mój Kigiri jest na zero. Także nie ma się nad czym zastanawiać. Małpę udało się zrobić na maksa, więc a w sumie Gwendolyn to ja nie jestem pewien, czy, czy brakuje mi, brakuje mi healera, który... No ale dobra, małpa. Małpa zdecydowanie. Tutaj Momo i podpowiadał i <clears throat> i reszta także chłopaków. Dobra, lecimy. Czyli co? Małpa i... Nie, nie małpa, jaka małpa? Kigiri, kurna. Kigiri. Dobra, jedziemy. E, jednego można wybrać. No to zobaczymy, tak? Chcemy Kigiri. No, no bo mój nic nie robi, na zero jest i, i się palice, więc może tym razem coś. Dobra. Pierwsze koty za płoty, jak powiedziała kierowniczka schroniska dla zwierząt i cyk, i mamy zielono mi. Nie mamy Boruta,
Nie ma na otwarcie.
Za, za, zachlał ryja. No dobra. Miejsce zrobiłem trochę, chociaż powiem wam, wiecie, czekajcie, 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 bo zaraz, zaraz się zapcha. Nie, trochę zrobiłem, ale przecież właśnie, o. <laughs> Zaraz będę musiał czyścić, więc dobra, lecimy od razu z tym eventem. <clears throat> Żeby nie było tak okrutnie strasznie, że już, że, że już nie ma miejsca po dwóch pulach. Dobra, trochę tutaj się miejsce zrobi. <clears throat> Dobra, no to lecimy. Druga. No już coś. Pa- dobra jest, dobra jest. Drugie, druga dycha już coś siedzi. Dobra, Spring, Cutter Borut po raz drugi, Spring po raz drugi, no i na samym końcu coś. Ares. No okej. <laughs> Okay. No okej. Kigiri to to nie res, więc ciśniemy dalej. No ale akurat, akurat kombinowałem w składzie z Aresem. Przyda mu się to przebudzenie. Dobra. Okej. Myślę, że drugą paczkę można będzie dziabnąć. Się zmieści. Teraz na, nawet epika żadnego nie ma. Znaczy jaki cyrk? Już trzecie pól i nawet jeden epik pojedynczy. Autun, Rutu, Kyuk, Rex i Lipton. <laughs> Dobra. Śmigamy. Śmigamy. Gdzie się ki teraz, to co? To teraz na sam koniec ten Kigiri, kurna. No zobaczcie, znowu, nie wiem, jakieś obniżone raty na epiki są.
No i obniżone raty na Gongbę, to też jest dobrze. Dobra, zobaczymy, czy teraz mi nie... A zresztą olać. Dobra, teraz mamy jakiegoś epika. Wykrakałem. Dobra, łyka kawy. Hollow Livian. No i też szału nie było. Na razie co mamy? pięćdziesiąt przywołane. I jeden, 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 jeden Lego. Dobra, następny epik teraz się wykluł. A zaraz będzie trzeba przeczyścić, a zresztą później to się wrzuci to do, do tymczasowego. Lili oczywiście przydatna. Demon specyficzny. Dobra. Tutaj, o teraz z, z tego, z tego klikania to widzę więcej epików jest. No, Kigiri czeka na sam koniec. Jest Gongba, proszę bardzo. Dobra. Mamy cztery dyszki. No a teraz mamy Lipton zupełnie. I jagody w lesie, jeśli będą, no nie, jagody są, dobra. Jest Gongba, jest, jest jagoda, jest Drogo Rex, Niro, Drogo po raz kolejny, Gorza. Okej. No już siedem do T, dobra, to będzie trzeba, będzie trzeba posprzątać. Azow, jeden z bardziej, mniej użytecznych bohaterów dla mnie. Nie wiem, czy wy go gdzieś kiedyś użyliście jakoś specjalnie, no bo Lifelock to oczywiście się przydawał. No, chyba mnie jeszcze trzyma do samego końca. Dobra, zrobimy ten mały, mały, mały porządek. Przy okazji parę punktów na event. Oto Aresa od razu przebudzę. Kurczę, nisko. No nisko, żadnego przebudzenia nie miał do tej pory. Atak speed. No szału nie robi, ale zawsze parę punktów, jeden slot. No okej, lecimy. Czyli jesteśmy równo w połowie. Równo w połowie. Czyli stówki by trzeba było dobrać, dobrać z...
Z kryształków czerwonych, ale, ale przecież będą tutaj z kasacji tego. jedenaście na pięćdziesiąt. Nie zauważyłem, ile miejsca mam tutaj. To już to zjemy. Dobra, trzydzieści, trzydzieści jeden. Ok, trzydzieści można chapnąć od razu niebieskich. To się zrobi trochę miejsca. No to wszystkich można dziabnąć. No nie, nie, nie. Dawaj. Kurczę. No dobra. Trzeba posiedzieć nad tą też. Nad, nad areną, bo nie było kiedy. <laughs> No dobra, wpadnie trochę. Kola mi ćwierćkę teraz. Dobra, lecimy. No nie trafię, ciągle coś teraz. Dobra, jest, mamy. Mamy puste miejsca. I, i mamy nic. Grube, tłuste nic. Teraz mam jakiegoś epika. No kurczę. No dobra. Oh. Co tym razem? Trzy zielone na szalor. O, dobra, po Narwi. To nie jest Kigiri, czy jest Kigiri? Nie, to chyba Nesza. No i to nie jest, no to powiem wam, że nie jest złe. <laughs> Kurczę, dobra. No i okej, warto było, warto było ponarzekać na badziewie. <laughs> Ja tam jestem zadowolony, też nie mam przywróconego. Mm. To już mam. Dobra. No a na Kigiri poczekamy. No dobra, już mieliśmy, mieliśmy wschodni akcent. E, zaraz kurczę sobie. Dobra, lecimy dalej. No to nie trzeba już, jak zaczęliśmy do tego Kigiri dążyć, to trzeba go próbować łapać. Nie no, już spokojnie no, do, do, zużyję tych kryształków, żeby do tego dwustu dobić.
Teraz jak ładnie równo położone niebieskie z zielonymi. dwadzieścia sześć, sto pięćdziesiąt. Czyli na sto czterdzieści wpadła nasza. No ciekawe jaka ta skórka będzie dla niego. Bo wygląda na to, że prowadzi. O trzy, mamy, mamy coś tam dodatkowe. Nagrodę za sumony. Jest Gongba, jest Narwi. Narwi dalej się przydaje. Rutu tak sobie. Okej, już siedem do tego. Dobra, odbierzemy. dziewięć. Dobra. Mm, to co? No nie, no trzeba, trzeba. Tylko patrzę, żeby już od razu trochę to przemielić. Dobra, dziebaj to. Jeszcze tylko. O, dobra. To trochę poubywało. Okej. Jeszcze tylko przepalimy. No, tysiąc kryształków, dobra. No, chyba się przetrzyma do samego końca. No, a mam wyjście? Dawaj. Dawaj, podatek musi być od szczęścia. Dolorka, ale późno dzisiaj wpadła, powiem wam. Tak to częściej, gdzieś szybciej wpada. A dzisiaj sto dziewięćdziesiąt przywołań na, na dolorkę, kurczę. Tylko fakt, teraz Diao ją wygryzła. <laughs> Dobra, ostatnie. Oh. No dobra, lepsze A jeden niż, niż A zero, także nie mam co, co narzekać. Wcześniej mógł się pokazać, to bym trochę tam pooszczędzał, no ale mamy jeszcze czas. No i na samym końcu. <laughs> Na samym kurna końcu. Dobra, to podzielę się z wami tymi kwiatkami wiśni. Niech już płatki poupadają, popatrzymy sobie na Kigiri. W sumie scenka z Kigiri dużo, dużo ładniejsza niż, niż z Neszą.
No dobra, to dobrze się wpisze w stylistykę obecnych, obecnych gier, kurczę, które są. Dobra, lecimy. No to jest. Okej, no już dobra, ra, da, da, dalej nie ma, <laughs> nie ma co ciągnąć, drugi raz się nie odpali. Zresztą jak mamy w opisie, tylko raz się odpala na ten. Dobra. A resztę i tak nie ma, i tak nie ma czego, czego chomikować, bo już wszystkie wydane, więc teraz trzeba zbierać tylko nagrody. No dobra, to, to przebudzamy. Gdzie jest ten Kigiri? I tu też, nawet nie wiem, nie, nie, dobra. O, jeszcze spowolnienie jest, dobra, może być. Szału nie robi, no ale zawsze jedno do przodu. Jedno bliżej, pewnie na A trzy będzie mocniejsze dużo. W sumie to możemy zerknąć. Atak trzysta bazowy. O, no i tutaj tak faktycznie, co czwarta atak dwieście procent damage na, do osiem, do ośmiu, no tak, to przebudzenie to jest, kurczę. To jest koksowate, no nie ma. Nie ma, jeszcze trochę brakuje. Może to wpadnie po drodze, dobra, Kigiri, chodź tu. No i tutaj leczy się ten, tak, także daleko do A pięć, <laughs> ale już odnawia, czyli częściej większa szansa na, częściej można używać ulti. No i leczenie też się przydaje, dobra. Okej, to tyle jeśli chodzi o przywołania. Szału nie robiło. Mogę poodbierać tego nagrody, no ale, ale, ale coś tam właśnie Nesza się przyda, także można. Tutaj trzeba będzie podłubać, ale to o, wczoraj zrobione. Zobaczymy, czy można, czy można jakiś artefakt wklepać przy okazji, czy się uskładało. siedemnaście, dobra, to coś można. Nie wiem, czy nie lepiej poczekać. O, akurat, kurczę, dla Taluli, motylek, no i cacy. Dobra, no bo trze-, pot-, potrzebuję pod, pod, podreperować Talulę. <laughs> No to się przydaje. Dobra, gdzie ona jest? No i przy okazji właśnie, czy mam, czy mam jakieś, jakieś kryształy na skille? Nie, jeszcze trzeba będzie coś poskubać, pofarmić, bo nie widzę. No nie, coś tam jest, dobra. Dobra. Yy, najpierw, najpierw jednak Talulę doskubię, chociaż kurczę, też jej daleko. I to korci, i to kusi. Dobra, jedziemy z tym najpierw. Dobra, zwiększona szansa na, na, na zdejmowanie debuffów i jak widzicie motylek biedny, także trochę będzie lepiej. Mam, mam ten żeton, poczekam, poczekam, zobaczę, komu się bardziej przyda. Dobra, to pod, pod, zwiększymy jej troszkę.
No okej, dobra. To ja za was trzymam, trzymam kciuki mocno bardzo, żebyście dużo lepiej wyszli na tym losowaniu. No oczywiście czekamy na, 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 na Krasnoluda, który... I, i to teraz moje zadanie domowe to chomikować jak najwięcej surowców, kurczę. Właśnie, kryształków. <laughs> Zbierać. Yy, są jakieś quest. Gdzie ten quest? Nawet dwa, dobra. Dwa klucze jeszcze mam. Może się uzbiera na następną dużą skrzynkę, to by było całkiem sympatyczne. No tutaj trochę poleciało. Także uzyskało tysiąc diamentów, o, kolejny skill. Kryształek, no i oczywiście będziemy czekać na chomikuję na Valarę, bo ile, ile teraz będziemy mieli eventy. <clears throat> Hmm. Czyli tu. Czyli tu, kurczę. Ale, ale jak widzieliście, ba bardzo, <laughs> bardzo blisko krawędzi dwustu potrzebuję kryształów, żeby przywołać, więc, więc raczej się nie zmieszczę. No, nawet stówy nie mam. Więc, więc zobaczymy, no trzeba będzie, trzeba będzie, kurczę, <laughs> liczyć na trochę farta. Okej, to ja dalej się przygotowuję do, do Wigilii, a wam, kurczę, wam życzę, żebyście jak mieli jak najwięcej radości, kurczę, z tych świąt. I, no i przy okazji z, z Watchera też, jeżeli, jeżeli wam się trafi wystarczająco fajnie. I do zobaczyska następnym razem. Hej.